Hej moi kochani, z tej strony Lamberrrt i witam Was w środowej aktualizacji w piątek. Cóż, co dzisiaj dostajemy? A raczej co dostajemy w tym tygodniu? Szkolenie jeźdźców duszy, 21 sierpnia 2024. Hej, przygotuj się na trening z jeźdźcami duszy, który przybliży Cię do ostatecznej konfrontacji. Trening z Ann, Lisą i Lindą. Twoje zadanie polegające na pomocy jeźdźcom duszy nigdy nie było tak ważne. Spotkaj się z Ann przy śpiewającym cisie i rozpocznij szkolenie w gronie przyjaciół. Kiedy skończysz trening, na druidzkim wybiegu będą na ciebie czekały 3 nowe zadania codzienne. Pomóż jeźdźcom duszy się przygotować na ich najważniejszą misję. Tak, ponieważ ja jestem nie na bieżąco z fabułą ciągle, chociaż ją nadrabiam i odcinki z tego wlatują co jakiś czas, to nie mam niestety tego zadania. Co jeszcze? Zestawy błyszczący przepych. Dodaliśmy więcej kolorów barokowych zestawów idealnie podkreślających elegancję fryza. Wjedź na arenę do ujeżdżenia w stroju inspirowanym barokiem. Kolekcja zawiera zestawy dla konia, które można ze sobą łączyć, a także parę luksusowych przedmiotów dla Twojej postaci. Znajdziesz te rzeczy w Jelheimie. No i droga pioniera. Droga pioniera wciąż jest dostępna, zapewnia ona wytrwałym graczom Starrider nagrody w postaci unikalnych przedmiotów dla jeźdźców i ich koni. Za codzienną aktywność na całym Jorviku zdobędziesz punkty drogi. Za każdy ich 1000 osiągniesz kolejny kamień milowy i odblokujesz nagrody. Łącznie czeka na Ciebie 25 stopni z 25 kuszącymi trofeami. Okej, to już dostaliśmy w zeszłym tygodniu. Jeśli nie jesteś graczem Starrider, możesz zdobyć punkty drogi, ale nie otrzymasz nagród. Po wykupieniu abonamentu odbierzesz je automatycznie. Wypróbuj drogę pioniera i daj nam znać, co o niej myślisz. Będzie ona dostępna do 4 września. W następnym tygodniu szykuje się wycieczka na bazar udanego tygodnia całusy od zespołu Star Stable. Okej, to generalnie z tej aktualizacji dużo nie wyciągnę, ponieważ ja, jak widzicie, tego zadanka jeszcze dostępnego nie mam. Droga pioniera jest już od zeszłego tygodnia, więc to tylko taka chyba informacja przypominająca. Ja drogę pioniera sobie robię pobocznie gdzieś tam, o właśnie, odbierz punkty codzienne, pobocznie sobie gdzieś tam pykam i mam już 13 poziom, więc myślę, że idzie mi nie najgorzej. Jak widzicie, mam na sobie buty i rękawiczki z tej drogi pioniera właśnie. I uważam, że to całkiem spoko, całkiem ładne. Chciałam zajrzeć do sklepu globalnego, ponieważ tutaj mamy te nowe sprzęty.
Okej, i to są odtąd. Siodło iberyjskie. Niestety tej rasy koni nie możesz wyposażyć w ten przedmiot. No tak, na tym koniu wam tego nie pokażę. Fakt, że ich nie lubię i takich nie noszę. Ale no właśnie. Ale można sobie kupić. Dobra, mamy takie nowe siodło z takimi zdobieniami. Mamy dostępny czaprak czerwony ujeżdżeniowy, czerwony iberyjski, którego też nie mogę <laughs> założyć, brązowe siodło i biały czaprak. Do tego jeszcze mamy ochraniacze, których też nie mogę założyć na tego konia. Aha, mamy ogłowie takie i takie oraz czarne i czarne. Mamy jeszcze, no właśnie, i tak nie mogę większości tych rzeczy założyć, więc trochę smutko w sumie. No niestety wam nie pokażę, jak te rzeczy wyglądają. No i torby na siodło do zestawu. Cóż, kolejne zestawy, których raczej nie będę kupować i nie będę nosić, bo mi się po prostu nie podobają. Natomiast korzystając z tego, że już tu jesteśmy, zróbmy sobie trochę odchwaszczania. A ja wam opowiem rzeczy, dlaczego nie było w środę aktualizacji, w środę nie miałam warunków, a wczoraj zapomniałam, ale byłam umówiona na wczoraj z siostrą i po prostu mi to zeszło. Natomiast poczyniłam zakup, kupiłam sobie tablet i z myślą pod graficzne rzeczy, natomiast kupiłam go sobie i pobrałam sobie na niego SSO. Jak mi się uda, to nagram testowanie wersji mobilnej. Natomiast na tablecie sobie pykam właśnie w SSO i robię sobie te codzienne zadanka, robię sobie jakieś tam rzeczy, żeby tą drogę pioniera wbijać i przy okazji, czekajcie, i przy okazji zdobyć też trochę reputacji, bo tutaj z tą reputacją też nie wszędzie mam jeszcze zdobytą tą reputację i chciałabym, a no nie bardzo mi się chce, więc uznałam, że kiedy jak nie teraz, skoro za zadania dostajemy, gdzieś ten ostatni chwast, skoro za zadania dostajemy oprócz reputacji i tam PD, to jeszcze właśnie dostajemy punkty do drogi pioniera, więc się zmotywowałam i gdzieś tam sobie te zadanka pykam. Dobra, czekajcie. Napraw dolny młyn. Spoko, to od razu sobie zrobimy. A przy okazji też leveluję tego konia. I jak widzicie, idzie mi całkiem nieźle, bo już mam 11 poziom i zawiesiłam się. Och, w sensie zacięłam się. Dobra. Ojej, nie to chciałam nacisnąć. A w ogóle jeszcze był kodzik Medieval coś tam. Nie wiem, czy jest jeszcze aktywny, ale był kodzik na ubrania, które też mi się nie podobają.
I mamy taki kapelusz. Poczekajcie, bo niechcący nacisnęłam tab zamiast strzałkę. Nie wiem, czy to jest dobre miejsce, żeby pokazywać wam te rzeczy, skoro stoimy w sianie. Ale mamy taki kapelusz, mamy rękawiczki do zestawu, tunikę i takie buty i spódniczkę. To co to jest? A to nie, to już co innego. No nie wiem, mi się niezbyt podobają te stroje, ale za darmo to uczciwa cena, więc sobie odebrałam. Medieval Madness był ten kodzik. Dobra, bla bla bla, on nam daje jakieś te punkty. Jeden Jorwik szylingowy, jeden szyling jorwikowy. Ja nie wiem, co zrobię z takim bogactwem. Naprawdę Jacob po prostu przyszalał. Te pieniądze się tak wolno nabijają. Ostatnio robiłam trochę fabuły, to gdzieś tam się ich trochę nabiło, ale ponownie się tak wolno nabijają. Dobra, dawaj mi reputację. Jak ja w ogóle stoję z tą reputacją? Bo szczerze nie jestem pewna. To jest farma Goldspur, jeżeli się nie mylę. Rodzina Goldspur. O Boże, jeszcze mi brakuje 800 punktów. No to powodzenia dla mnie. Dobra, przy okazji zajmiemy się koniem, bo za dzienne zajmowanie się koniem też dostajemy te punkty i nie uwierzycie, ale mój koń jest po raz pierwszy w życiu zaopiekowany i to naprawdę zaopiekowany. Ostatni raz był tak zaopiekowany, jak był nowy, naprawdę. Dosłownie ja się tymi końmi nie zajmuję. Jestem okropna, ale ja się nimi nie zajmuję. Przez chwilę się zbagowała animacja. SSO ma się świetnie. Natomiast, co chciałam powiedzieć, właśnie ostatnio sobie pykam trochę w tą mobilną wersję i jestem ciekawa, jakie są wasze opinie, jak mi się uda nagrać... Ojku, zacięłam się znowu o ścianę. Jak mi się uda, to spróbuję nagrać testowanie mobilnej wersji, bo szczerze jeszcze nie wiem, jak to zrobić i jeszcze nad tym nawet nie myślałam, jak to rozwiązać technicznie. Natomiast ja powiem szczerze, mobilna wersja jest fajna, żeby tak sobie właśnie usiąść i popykać w zadanka. I w sumie zadałam wam to już pytanie na Discordzie, w ogóle tam też mówiłam o odcinkach, więc zapraszam was na Discorda, bo tam zazwyczaj po prostu są najaktualniejsze informacje, jeżeli jakiegoś odcinka nie będzie albo będzie, to tam się najpewniej dowiecie. Ale do czego zmierzam? Zadałam to pytanie też na Discordzie, żeby poznać waszą opinię, no i podzielacie moją opinię, jeżeli chodzi o SSO mobilne. Jest fajne, żeby sobie popykać, natomiast sterowanie jest straszne i ja po prostu nie umiem tam jeździć. Jeżeli chodzi o robienie zawodów, to nigdy bym się nie zdecydowała na to, żeby robić szczególnie mistrzostwa, gdzie tam się bardziej liczy czas i precyzja, bo dobra, jak sobie robię dzienne wyzwania bobcatów i tylko Potrzebuję przejechać ich tor, żeby zdobyć punkty pioniera, bo chyba reputację Bobcatów mam już wymaksowaną, więc nawet nie reputację, tylko te punkty pioniera, no to rzeczywiście wystarczy. Natomiast jakbym miała jeździć jakieś bardziej skomplikowane wyścigi, ojej, chyba bym wyrzuciła przez okno tą grę. Naprawdę, nie podoba mi się to. Przycisk skoku jest tak ukryty, że ja po prostu nie jestem w stanie, nie trafiam w niego. Już nie mówiąc o tym, że nie potrafię wycyrklować odległości i jednak mimo wszystko nie. Lubię sobie robić tam ten wyścig taki pierwszy w Moorland, który nie ma przeszkód. To jest moje maksimum, które mogę zrobić na tablecie. Nie idzie mi to bardzo, ale to bardzo. I może to jest kwestia przyzwyczajenia, natomiast jeżeli chodzi o sterowanie, no to po prostu mnie nie przekonało i jestem team tradycyjne sterowanie, klawiatura, myszka i ojejku. Teraz zdążyłam się nachwalić klawiatura, myszka, a potem się rozbiłam o drzewo. Ja naprawdę nie mam na to słów. Ale no właśnie. Na tablecie pewnie nawet bym nie zdążyła nacisnąć przycisku skoku, bo bym zapomniała, gdzie jest. Także na razie sobie tak pykam tylko rekreacyjnie, żeby właśnie te zadanka codzienne sobie trochę pofarmić, zdobyć trochę punktów do drogi pioniera. Ile mam jeszcze, trochę mi brakuje na ten beret paskudny. Ale ponieważ już mamy tydzień, odkąd wyszła ta droga, to może macie teraz coś do powiedzenia na ten temat. Może chcecie się podzielić swoimi przeżyciami. Ja w zeszłą sobotę porobiłam sobie kolekcję. W sensie po prostu sobie grałam i przy okazji tak, zebrałam wszystkie wspomnienia Katrin. Naprawdę wszystkie, wszystkie. Jeździłam po tych urodzajnych hrabstwach i zerkałam pod każdy kamień, aż w końcu znalazłam. Trochę pająków mi się też udało zebrać, w sensie ze 3 czy coś takiego gdzieś przypadkiem, nawet no 83 mam. Zrobiłam zdjęcie ostatnie, w końcu znalazłam je w internecie, bo nie mogłam go znaleźć i nigdy bym go nie znalazła, to było nad jeziorem Valedale, a ja tam nie bywam. I odblokowałam trzeci rozdział podróży żetona, natomiast na razie znalazłam tylko parę zdjęć w Jarlaheim i nie wiem szczerze, gdzie ich dalej szukać, więc na razie też to leży. Może się przy okazji gdzieś znajdą. Tutaj mi brakuje, ale to chyba są Rhiannon z dziennika Elizabeth Sunbeam, to nie wiem sama.
I przy okazji też znalazłam przez przypadek ze dwa osiołki, ale to naprawdę totalnym przypadkiem. I w ogóle za ukończenie zadań z Lindą, w sensie ty, Boże, pies, cicho, przepraszam, pies sąsiadów mi się rozszczekał. Za ukończenie tych zadań z Lindą, z tych wspomnień Catherine i jej przeszłości dostaliśmy, poczekajcie, zaraz wam pokażę, takiego słodziaka, czekajcie, pluszowego meteora. Gdzie jesteś, meteor? O tutaj. Ja po prostu, jak wyszedł ten pluszowy, nie starszeń, tylko pluszowy Brisi, to biegałam i szukałam wszystkich tych zdjęć z Brisim, żeby tylko go zdobyć, bo on jest tak uroczy, te pluszaki są tak słodkie, naprawdę. No to mam już trzy koniki pluszowe. Are you ok? Are you ok? Dzień jak co dzień w SSO. Po prostu dzień jak co dzień w SSO. Naprawdę, jaka woltyżerka. Nie mogę. Dobra, wracając do tematu. Chciałam zapytać was, jakie są wasze, jak na razie opinie o drodze pioniera, bo mnie rzeczywiście zmotywowało to do gry i naprawdę mam ochotę, odkąd wyszła ta droga pioniera, po prostu wchodzić codziennie na SSO, czego nie robiłam już od tak dawna, że sama nie wiem od kiedy, ale wchodzić na to SSO codziennie i zrobić sobie parę tych zadań i właśnie w sobotę, jak weszłam, żeby pograć dłużej, to ponadrabiałam sobie trochę kolekcji, więc naprawdę mnie osobiście zmotywowało to do gry i ja lubię takie właśnie jakby karnety, że się zdobywa nagrody za punkty i ja jestem po prostu zachwycona tym dodatkiem. Uważam, że to jest coś, co rzeczywiście, no po prostu rzeczywiście ma sens w tej grze i jest naprawdę takie motywujące do gry i jest naprawdę fajne. Te nagrody jedne lepsze, drugie gorsze, ale też są spoko. Ojejku, ale mi koszmarnie źle idzie. Dobra, udało się. Ale ja naprawdę jestem zadowolona i o, właśnie wpadła mi kolejna ta <laughs> droga pioniera, kolejny poziom i mówię, no weszłam i wytrenowałam prawie konia już na tych zadaniach, tylko po parę razy dziennie jakieś wyścigi czy coś, więc naprawdę to robię i gram i nie pamiętam, kiedy ostatni raz tyle frajdy mi sprawiało granie w SSO. Fakt, że też ostatnio się wzięłam za nadrabianie fabuły, więc też coś tam z tą fabułą porobiłam i to też jest wciągające mimo wszystko te zadania główne, ale no po prostu dawno tak nie wchodziłam tylko po to, żeby sobie pograć. Dobra, weźmy ten beret i zobaczmy go, ale on jest tak brzydki, szkoda, że nie można go sprzedać. Nie, nie podoba mi się, nie pasuje mi do tej postaci i absolutnie nie będę Nie będę go nosić. Dobra, jakieś ładne zdjęcie by wypadało zrobić na miniaturkę. Daj mi jakieś przeszkody, mogą być takie. Więc cóż, no dzisiaj taka aktualizacja, nie aktualizacja, gdzie w sumie trochę sobie jeżdżę i głównie jednak gadam i w sumie takie odcinki też lubię, bo czasem brakuje tego luzu, żeby po prostu wejść sobie <laughs> do jakiejś gry i pogadać i to rzeczywiście na tych krótszych aktualizacjach jest takie, no nie wiem czy fajne w sumie, bo ja jednak lubię, jak jest aktualizacja długa, w której jest dużo do omówienia, w której jest dużo rzeczy do sprawdzenia, a tak naprawdę przez to, że jednak jestem cały czas do tyłu z tą fabułą, to mimo wszystko no niestety tego zadania wam nie mogę pokazać, tego co teraz weszło z tym trenowaniem u jeźdźców duszy. Chciałabym, ale wam nie pokażę, bo po prostu nie mam do tego dostępu. Nadrabiam tą fabułę, cały czas ją nadrabiam i cały czas wlatują odcinki, chociaż ja muszę je nagrać i zmontować, więc też trochę zajmuje, szczególnie, że ostatnio nie mam tyle czasu, a od października będę go miała jeszcze mniej, bo niestety, stety zapisałam się na studia magisterskie, ponieważ w zeszłym roku skończyłam licencjat i miałam rok przerwy. Poczekajcie, jak się nazywa ten druidzki wybieg? O właśnie, tam sobie pojedziemy. Miałam rok przerwy, natomiast jeżeli śledzicie moje filmy mniej więcej na bieżąco, to wiecie, że ja pracuję na co dzień w Urzędzie Miasta i Gminy. A co za tym idzie? No każdego dnia spotykam się z administracją publiczną, więc też kierunek administracji publicznej wzięłam sobie na magistra. Licencjat robiłam z zarządzania zasobami ludzkimi, znaczy ogólnie z zarządzania z specjalizacją z zarządzania zasobami ludzkimi. Natomiast no tą administrację mi moja pani kierownik poleciła po prostu, żebym sobie tą magisterkę zrobiła teraz, kiedy mam takie warunki i dostaję dofinansowanie od pracodawcy, to po prostu warto to zrobić. Ja osobiście no nie podchodzę do tego zbyt entuzjastycznie, natomiast jednak rozsądek wziął górę, także od października niestety, stety wracam na uczelnię i 2 weekendy w miesiącu mi wypadają, więc boję się, że po prostu tego czasu będę mieć dużo mniej, żeby coś nagrywać, ale no nie planuję zniknąć z internetu. Planuję cały czas coś tworzyć, więc cóż, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce, jak mi się uda pogodzenie tych Tych rzeczy. No i w sumie jest jeszcze jeden ważny temat, który chciałam poruszyć, bo stuknęło mi 500 subskrypcji i szczerze, jak zakładałam ten kanał, w sumie nawet nie powiem, że dla żartu, ale to było takie randomowe, bo rzuciłam tekstem właśnie w żarcie do brata, że no ja tam bym mogła leżeć w łóżku i nagrywać koniki i on mówi, to dlaczego tego nie zrobisz? I ja mówię, no co ty głupi jesteś? On mówi, nie no jak chcesz to spróbuj, ja tutaj mam program do nagrywania, masz, siadaj sobie nagraj. I w sumie z czegoś takiego po prostu wyszło nam to nagrywanie, więc szczerze nigdy się nie spodziewałam, że dotrę do takiego miejsca. Dla niektórych to może być mało, ale kurczę, zbierzcie pół tysiąca ludzi, których interesuje to, co robicie. Jak dla mnie to jest naprawdę dużo i szczerze ja jestem naprawdę zadowolona i naprawdę wdzięczna, że jesteście, bo to jest naprawdę tak sympatyczna społeczność i tak fajnie dzielić taką pasję z innymi ludźmi i widzieć pozytywny odbiór i rzeczywiście widzieć, że wam się to podoba, to co robię, to jest naprawdę przemiła rzecz. Także dziękuję, że jesteście. I cóż, i ruszamy po 1000, tak? Bo no przecież nie będziemy się zatrzymywać. No jestem ciekawa, czy ten bazar w przyszłym tygodniu oznacza rzeczywiście, że będzie bazar i przeceny na konie, bo jeśli tak, to ja się boję, że moja silna wola w tym momencie zniknie i kupię kolejnego konia. Chociaż jeszcze nie wytrenowałam 50 innych, które kupiłam na innych bazarach. Nieważne, pożyjemy, zobaczymy. Dobra, niech ta lekcja się już kończy, bo ja zawsze mam lęki, że mnie złapie ten cień i będzie mi smutno, że się najeździłam, a on i tak mnie złapał. Ojejku, szczerze, <laughs> mi się tak nigdy nie chce robić tych jazd z Rhiannon i po prostu zrobię czasem jedną czy dwie i już mi się odechciewa i już to wyłączam. Nie wiem, czy kiedykolwiek dobiję do tego konia, do tej głównej nagrody. W ogóle pozbierałam sobie też trochę świetlików, bo za świetliki też są punkty do zbierania, więc w ogóle szał i do tego też jest teraz dodatkowa motywacja w takim razie. O wow, dobra, to było dziwne. I trochę sobie pojeździłam i pozbierałam tych świetlików, natomiast teraz już takie tysiące tutaj się rozchodzą na te nagrody ze ścieżek, że i tak mnie na nic nie stać, więc rzeczywiście trochę porzuciłam te świetliki i troszeczkę mi się to znudziło i już mi się tak bardzo nie chce jak na początku tego robić, więc no jest na razie taka cisza w eterze, ale dobrze, bo widzę, że wpadł mi tutaj level up, więc podnieśmy sobie poziom konia na koniec odcinka.
Czemu ten pies się tak drze? No i co, cóż, moi kochani, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli macie jakieś pytanka, propozycje, to jak zawsze komentarze są otwarte i czytam wszystkie komentarze i odpowiadam albo zostawiam serduszka. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się cieplutko i do następnego!